Witam dzisiaj wideo recenzja takiego nietypowego roweru firmy Sachs. Jego nietypowość polega na tym, że można jeździć albo na wspomaganiu, albo można korzystać z manetki, która uruchamia silnik. Jest to tyle nietypowe, że rowery produkowane fabrycznie, to jest 250 W czy i na 36 V, no nie mają takiej funkcji zazwyczaj manetki, a ten ma. Co prawda w Holandii i oczywiście w Polsce podobnie jest, ten rower był już zarejestrowany, on miał tutaj wcześniej tablicę rejestracyjną. W Polsce teoretycznie też powinien być zarejestrowany, ponieważ pojazd, który jeździ sam, już musi być zarejestrowany jako pojazd. W każdym razie, jeśli ktoś szuka roweru, który będzie mu wspomagał go podczas jazdy, ale czasami też, żeby mógł sobie odpocząć i pojechać tylko na manetce, no to jest świetny egzemplarz. Zazwyczaj trafiają się baterie 10 albo 11 amperogodzinne, jest też 13. Są też dwa rodzaje baterii, litowo-jonowa oraz litowo-polimerowa. Polecam zdecydowanie litowo-jonową, jest dużo prostsza w naprawie i w użytkowaniu. Z kolei litowo-polimerowa dobrze, jeśli jest zadbana i wiadomo, jest sprawna, to będzie działać, ale w wypadku jakiejś tam regeneracji, tam trzeba już jakieś kombinacje robić z BMS-em. Zazwyczaj z tyłu mamy siódemkę, czasami się też pojawiła ósemka Nexus, ale głównie siódemka. Do tego aluminiowa rama, silnik 36 V, 250 W z przodu, uruchamiane światło z perspektywy wyświetlacza, więc tak by to wyglądało. Polecam ten rower, naprawdę fajnie się na tym jeździ, nawet na tym wspomaganiu, mimo tego małego silnika. Pozdrawiam.